Wow, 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 wow. So, die Anna Maria. Super. Herzlichen Glückwunsch.
Serdeczne gratulacje.
Ah.
Ein Gruß von deinem Sponsor.
Okay. Już, mach. Super. Ah.
Aby jak najszybciej do tego.
Yeah.
Brawa jeszcze raz.
Super.
Przepraszam, że tak pozwolę sobie. Chciałabym podziękować całemu mojemu zespołowi, bo bez Was po prostu to nie byłoby możliwe. Dziękuję Wam za to, że każdego dnia i mnie inspirujecie, stymulujecie do dalszej pracy, do dalszego pomagania nam sobie wzajemnie i jestem dumna z mojego zespołu, jestem dumna z moich jade'ów i będzie ich jeszcze więcej. Dziękuję Wam bardzo, jesteście super. Dzięki.
Den erhältst du natürlich auch noch. Super. Naja, und was soll ich sagen?
No i co tutaj jeszcze można dodać?
Wenn wir natürlich Pearls auf die Bühne holen.
Jeżeli tutaj prosimy